Oj, dzień dobry, kochani. Dzisiaj w takiej scenerii purytańskiej będziemy wchodzili w ten nowy rok, ale co Wam chcę powiedzieć? Posłuchajcie mnie chwileczkę, zanim wybierzecie swój klucz. Po pierwsze, złożyłam je wszystkie nieco inaczej, czyli tak jakby, żeby scalić tę energię naszej grupy w tym nowym roku w jedną całość, pomimo że wszystkie są jak gdyby różnorodne. Po drugie, chcę Wam powiedzieć, że w tym roku robiłam ankietę na to, jakie chcecie mieć taroty na rok przyszły, do czterech kluczy, ale tutaj podaję taką informację. Zaufajcie przestrzeni, swoim przewodnikom duchowym, bo mnie powiedzieli, że ja mam wybrać intuicyjnie talię na przyszły rok. I teraz, nawet jeśli jesteście przywiązani do jakiejś, to popatrzcie na to, jeśli jej nie będzie, że może to jest nauka tego, żeby otworzyć się na inne wibracje. Czyli innymi słowy, ja wybiorę talię na rok przyszły do tych czterech kluczy. Klucze pozostają niezmienne, kolory, natomiast talie będą inne. Nie wiem, może wystąpi jakaś, która jest w tym roku, ale jeszcze tego nie wiem, bo to dopiero dzisiaj rytualnie będę stwierdzać. Natomiast jeśli macie zaufanie do mnie i do tego kanału magicznego, to wiedzcie, że wszystko, co tutaj się jak gdyby pojawi, to jest coś, co jest ważne dla Was, dla rozwoju Waszego w tym przyszłym roku. I to chciałam powiedzieć. No i teraz oczywiście wybieracie swój, pamiętajcie, teleport do wybranej opcji macie zawsze pod każdym filmem w komentarzach, a tutaj wybieracie intuicyjnie albo po kolorze klucza, albo po oprawce ulubionego tarota. Różowy, zielony, złoty, biały, albo tarot Nocne Słońce, Vision Quest Tarot, Manga Tarot i Nicoletta Ceccoli Tarot. I jedziemy, kochani. Ostatni dzień tego roku i wskakujemy w nowy. Jedziemy, patrzymy, co tu się będzie działo. Wow! Kochani, tak witajcie na przełomie, na wskoku do nowego roku, jakby mamy wskok do nowego roku. Także od razu tutaj mówię, że oczywiście wszystkim życzę szczęśliwego nowego roku, <laughs> kochani. I już patrzymy, co się będzie działo. Wybraliście Manga Tarot i różowy klucz.
Zatem sezamie do szczęścia w tym tygodniu, otwórz się i patrzymy, jaka jest aura tygodnia. Król buław, matko, posłuchajcie, tutaj w ogóle energii Wam nie zabraknie. Będzie jakiś taki moment, kiedy będziecie mieli śmiałe wizje, decyzje, korzystajcie z tego, podążajcie za tym płomieniem, który tutaj widać, bo on będzie Was bez wątpienia dobrze inspirował. Panie, panowie, może się zjawić również w tym magicznym czasie przełomu, jeśli chodzi o wskok do nowego roku, jakiś mężczyzna w typie króla buław, który Was zainspiruje w pozytywny sposób i wypadałoby tego posłuchać, tak bym powiedziała. Energia ognia, energia charyzmy, energia pięknej jak gdyby inicjacji czegoś, co się ma dziać. Energii Wam w ogóle nie zabraknie. Na takiej energii można pojechać przez cały rok, jest to paliwo kosmiczne. <laughs> Kochani, super, dobra. Teraz patrzmy, jeśli chodzi o pieniądze, jeśli chodzi o portfel. Umiarkowanie. Rozumiem, że namawia Was jednak tutaj energia pieniądza, żebyście ją rozsądnie, spokojnie gospodarowali w tym tygodniu, a być może i w przyszłym roku. No bo jesteśmy na przełomie. Mówię w przyszłym, rozumiecie, ten co jest tuż przed nami. Natomiast rzeczywiście chodzi o to, że jakby stabilność wchodzi w Wasze życie, możliwość jakby, jeśli było niestabilnie, to możliwość tak jakby spowodowania tego w swoim życiu w tym tygodniu poprzez podjęcie jakichś działań, że ta energia pieniądza mówi, chcę przypłynąć, chcę być, nauczę Cię administrować, nauczę Cię zarządzać i chcę, żeby było spokojniej w naszym życiu, jeśli chodzi o koszty, wydatki, ale to nie jest energia sknery, tylko chodzi o to, że pieniądz chce Was nauczyć, żeby było spokojniej. Coś takiego tu płynie. Ok, patrzmy dalej. Jeśli chodzi o pracę, albo praca, biznes własny, albo szkoła, albo jeśli jesteś w domu, to jeśli to dom, to tutaj mamy dziewiątkę pucharów. Końcówka roku dla Was jest jakby błogosławieństwem. Jest spokojnie, jest miło. Są powody do mruczenia, czyli do zadowolenia. Być może wiele z Was dostanie jakieś tutaj, nie wiem, pozytywne premie, uśmiechy od tych, którzy Wami zarządzają, a jeśli sami zarządzacie, to być może będziecie tym, którego ręka błogosławi innych. Dziewiątka pucharów mówi o tym, że jest miło, przyjemnie i są naprawdę powody ogromne do zadowolenia. Innymi słowy, podsumowanie tego roku dla Was jest super.
Na tej płaszczyźnie. Jeśli chodzi o uczucia dla tych, którzy są solistami, jedynakami, a tu nam piąteczka pucharów, ojej, moment, bo aż mnie... Moment, możecie mieć taką końcówkę roku, która będzie Was próbowała wgnieść w jakieś tam takie meandry Waszego umysłu, że ojej, prawda, że już nigdy więcej mi się nie uda. Ale ja błagam, po tej energii jakby wiedzcie, że to jest tylko tydzień, że to nie jest coś, co Was przygniata do końca. Jakieś odpuszczenie trzeba zrobić emocjonalne, coś trzeba oswobodzić w swojej energii, żeby to, co świeże, nowe, mogło wpłynąć na Wasze pole uczuć. Tu jest mocny imperatyw, żebyście się ewentualnie nie poddawali jakimś melancholiom, to mało powiedziane, ale żadnym smuteczkom. Dobra, teraz patrzymy na pole uczuć dla tych, którzy są w parach, w tandemach, w duetach. Tutaj arcykapłanka. W tym tarocie ona ma wiele rzeczy do powiedzenia, ale ma również do powiedzenia to, że to, co się będzie <laughs> działo w tym tygodniu, to jest wielką tajemnicą, czyli że w sumie nie powinniśmy podglądać tego, co się będzie u Was działo, ale patrząc po tych kartach, bo Was to dotyczy, to będą tutaj jakieś radosne niespodzianki. Tylko to radosne niespodzianki, których nie może odkryć, jak to się mówi, żadne medium, żadna wróżka, bo to ma być zaskoczenie, tak to powiem. Więc super końcówka tego roku i wskok w nowy tydzień. Jeśli chodzi o świątynię ciała, czyli o zdrowie, as pucharów, kochani, jeśli mamy as pucharów, to tu w ogóle, jeśli było źle, to sprawy przybierają obrót taki, który zadowala wasze serce. Jeśli było dobrze, to jest jeszcze lepiej. W asie pucharów mamy coś, co was raduje i cieszy. Mocno, jeśli chodzi o zdrowie. Kwitniemy, tryskamy potencjałem. Więc tutaj wszyscy happy. Okej, dobra, teraz tak. Rady dla tych, którzy uważają, że ich drużyną pierścienia są te istoty, które mają tam pióra, aureole, harfy, aż poleciały dwa. Dobra, jak poleciały, to poleciały. Patrzcie, jakie anioły rozrabiają normalnie dzisiaj. Po pierwsze, odpuść sobie, idzie przekaz z tych kart, a po drugie, obdaruj miłością siebie i innych. No to macie wiele rzeczy do przemyślenia, kochani. A teraz, jeśli chodzi o tych, którzy uważają, że diabełki, czyli tam kopytka, wiecie, różki, to jest ta drużyna, która im podpowiada, to ja wyciągam dla Was kartę.
Ona występuje bardzo często w tych rozkładach. Jest wiele kart tutaj, ale musicie mi pozwolić powiedzieć, tu jest mnóstwo kart. Ta karta wychodzi bardzo często, więc coś jest na rzeczy. Zrozumcie w końcu wszyscy, że wszystko, co się działo w Twoim życiu, nieważne, dobre, złe, ładne czy brzydkie, ukształtowało tą niesamowitą istotę, jaką jesteś. Dało Ci to siłę. Taki jest przekaz. Dobra. I teraz dobro, szczęście przyciągamy, zło i pecha wykopujemy szerokim łukiem z Waszego życia, a stado koni nie dogoni, zaklepane, zastukane. Pięknego wskoku do nowego roku, kochani. Rozkład numer 2, kochani, Zielony Klucz i tarot Vision Quest Tarot. Sezamie, ze szczęściem do tego roku otwórz się. Pozwólcie, dzisiaj jest wskok do nowego roku, więc pozwólcie, że te nagrania będą nieco dłuższe, bo chciałam Wam pożyczyć przede wszystkim, żeby ten przyszły rok był jak najszczęśliwszy dla Was, żeby szczęście uśmiechało się jak kot z Cheshire, żeby wszystko to, co piękne, przychodziło na Waszą ścieżkę. Okej, patrzmy, jaka jest energia tego tygodnia. Syn powietrza, syn burzy, syn powietrza. Popatrzcie, jakie piękne niebo, ale wiecie co? Zagrała mi teraz piosenka Kory w głowie. Kora jest jakimś takim moim, nie wiem, alter ego, wydaje mi się, bo często mi pomaga w życiowych sytuacjach. O co tu chodzi? Popatrzyłam na tą kartę i w momencie tego rozkładu zaśpiewało mi w głowie: czekam na wiatr, co rozgoni ciemne, skłębione zasłony. Wstanę wtedy na raz ze słońcem twarzą w twarz. To jest motyw z piosenki Kory. I to jest ten moment, który nam mówi, że ten tydzień da Wam taką siłę, taki power. Popatrzcie na tą energię. Rozumiecie? Tu nie ma ciemnych, skłębionych już zasłon. Tu jest patrzenie świetliste w przyszłość, tu są plany, idee, jest power, jest moc. Kora, dziękuję Ci za podpowiedź. Ojej, teraz patrzymy na energię pieniądza. Rozumiemy, że końcówka roku mogliśmy wiele powydawać. Czujemy, że te nasze pieniądze po prostu jakby przygasły, są szare, spętane i trzeba o nie zadbać. Niemniej jednak przy tej energii wszystko mówi o tym, że jak to się mówi, dacie radę. Rozumiecie, o co chodzi? <laughs> Już więcej może, jeśli wydaliście masę pieniędzy na, nie wiem, na kreację, na święta Bożego Narodzenia i tak dalej, to znaczy, nie martwcie się, one przybędą. Przybędą. Chwilowo się czują tak jakby spętane, ale przybędą. To, co ubyło, to przybyje. Tak, przybędzie. <laughs> Ojej, neologizmy tworzę, o matko. Dobra, teraz patrzymy pracę, interesy.
Obawy jakieś co do przyszłego roku, które są w Was, popatrzcie. Na pieniądzach i na pracy jest taka jakby nieco szara energia, prawda? Natomiast energia tygodnia mówi Wam, po prostu czekam na wiatr, co rozgoni szare skłębione zasłony, wstanę wtedy na raz ze słońcem twarzą w twarz. Innymi słowy, popatrzcie na tą energię, to już odchodzi. To już odchodzi. Nie zamartwiajcie się. Przyszły rok ma być w różach, w błękitach, w zieleniach, w seledynach. No i tego Wam życzę. Kochani, teraz jeśli chodzi o uczucia dla tych, którzy są solistami, jedynakami, a Wy tu staniecie śmiało o to, żeby zawalczyć o to, co wasze. Czy to ma być uwaga, czy to ma być wyjście na świat, czy to ma być zwrócenie uwagi na siebie dla tej jedynej osoby, o której myśleliście, to już jest inna sprawa, bo to jest rozkład ogólny, ale tu jest zawalczenie o siebie. To jest odrzucenie wszelkich jakby iluzji, które nakłada tam system, że czegoś nie wypada albo coś wypada i tu jest śmiałe stanięcie w prawdzie i zawalczenie o siebie po to, żeby dostać to, czego chce. Tydzień przełomowy, powiedziałabym, na Waszym polu uczuć. Jakoś tak idzie energia. Ciekawe tu dziś. Dobra, teraz patrzmy, jeśli chodzi o to, co się dzieje w parach, w tandemach, w duetach na polu uczuć. Kochani moi, czas taki, kiedy warto podsumować wiele rzeczy i odpuścić to, co Was nie zadowala, ale w parze, w tandemie. I czas ku temu, żeby ruszyć w to, co nowe. Innymi słowy, pójście na kompromisy opłaci się po obu stronach, a kompromis to jest wtedy, kiedy obie strony nie czują się do końca usatysfakcjonowane, bo każda musi ciut, ciut odpuścić, ale warto pójść, bo coś chce jak gdyby wybyć, smutki jakieś chcą wybyć z waszego życia i wtedy ruszycie z pełnym takim potencjałem jak rakieta kosmiczna w przyszłość. Mocny tydzień, tydzień na rozmowy, tydzień na kompromisy, który uwolni wiele nieciekawej energii z waszych związków i który da wam power do tego, żeby pójść jak rakieta właśnie w to, co chcecie osiągnąć. Mówię o tandemach. Teraz jeśli chodzi o wow, o świątynię ciała, czyli o zdrowie, to tutaj kochankowie, ale patrzcie, jaka cudna ta karta. No czyż może być coś, tu rozkwita, zdrowie rozkwita.
Po prostu. Koniec, kropka. Wow. Dobra, teraz tak, jeśli chodzi o podpowiedzi dla tych z Was, którzy uważają, że anioły, czyli te pióra, te harfy, to jest ekipa, która im podpowiada, to dla Was jest taka podpowiedź. Miej czas na marzenia. Innymi słowy, kreuj. Dobra, wow. I teraz, jeśli uważacie, że diabełki, czyli różki, kopytka, to jest ta ekipa, która Wam tutaj podpowiada, to co my tu mamy? Matko, popatrzcie, niby diabełki, a mówią, że miłość jest największą, najmocniejszą terapią świata i wszechświata. All you need is love. Dobra, <laughs> wow. Dobro, szczęście przyciągamy, zło i pecha wykopujemy szerokim łukiem z waszego życia, zaklepane, zastukane. Życzę Wam szczęśliwego wskoku do nowego roku. I wreszcie złoty klucz. Oj, jak on nam stanął dęba. Złoty klucz i tarot manga. Nie będę ukrywała, rzadko kiedy to mówię, ale że ja również wybrałam ten rozkład, więc zaraz zobaczymy, o co tu chodzi, o co tu chodzi. Złoty klucz. Sezamie ze szczęściem do tego tygodnia otwórz się. Patrzymy na aurę tego. Wow! Aura tygodnia w kole fortuny, kochani. Tu nie nadążymy, bo koło fortuny to jest coś jak roller coaster. Tu nie nadążymy za zdarzeniami, które będą nam podrzucać, ale jakieś miłe, w tym tarocie popatrzcie, jakieś miłe okazje do tego, żeby nawiązać pozytywne kontakty, żeby pojednać się z tymi, z którymi jesteśmy skłóceni. Tu się wiele pozytywnego wydarzy i warto nie przepuścić tej szansy. Tak mówi ten tarot. Okej, patrzmy na pole pieniądza, finansów, piąteczka monet. No, mnie to nie dziwi. Jeśli chodzi o energię tygodnia, no to wiadomo, że pewnie dużo wydaliśmy na kreację, na zbytki, na święta, które były wcześniej. Piąteczka monet mówi o tym, że tak trochę nasze fundusze zostały nadszarpnięte, jednym słowem, ale to jest tylko energia tygodnia, rozumiecie? Także po prostu ucałujcie te wasze portfele i pieniążki w czółko i powiecie, i powiemy, że zadbamy o nie w przyszłych tygodniach, albowiem tu jest koło fortuny, rozumiecie? Przy czym warto by było, nie namawiam nikogo do hazardowania się, ale przy takiej energii być może warto puścić jakiś los za niewielkie, podkreślam, pieniądze. Nie grać mi po kasynach, ani o niczym takim nie mówimy, ale jakiś los warto puścić we wszechświat albo w kiosk ruchu i tak dalej. Za niewielkie pieniądze, podkreślam. No. Jeśli chodzi o sprawy pracy, czyli praca, biznes albo szkoła, uczelnia, Albo dom, jeśli w nim pracujesz, to tu jest ósemeczka monet, która nam mówi, że mimo tego, że końcówka tygodnia już wiadomo, tak jakby w formie takiej, że więcej wkładamy energii w dom niż w tą pracę, to jednak będzie co robić. I mocna prośba od Wszechświata, żeby nie odkładać tego, co powinno być zrobione na końcówce tego roku w pracy, na przyszły rok. Żeby nie odkładać. To jest podpowiedź od tych kart na ten tydzień. Mimo żeby się chciało, tak jakby już pójść w letarg, to żeby jednak załatwić jakąś sprawę, która wymaga załatwienia jeszcze w tym roku. Taka podpowiedź dla Was. Jeśli chodzi o uczucia dla tych, którzy są solistami, jednakami, to tutaj jest Magini, czyli mag w innych tarotach. Kochani, ja szczerze powiem, tutaj może być przy takim zdarzeniu kart, to może być osoba taka, która wyzwoli Was z jakiejś takiej, znajdzie się kontakt, osoba, odezwie się ktoś, kto wyzwoli Was z takiej, nazwijmy to, ja jestem w tej samej grupie, więc pozwolę sobie to powiedzieć, z takiej, rozumiecie, <clears throat> uczuciowej enklawy, która mówi, że tak jakby nie chcę, nie chcę nikogo poznawać. Tu się objawi ktoś wręcz. Albo objawi się, ale może to być też przyjaciółka, która się objawi po to, żeby, albo przyjaciel, który się objawi po to, żeby Was wprowadzić właśnie w to, co zdarzyć się w Waszym życiu uczuciowym powinno. I tego Wam życzę. Ok, jeśli chodzi o uczucia dla tych, którzy są w parach, w tandemach, w duetach, tu jest mocna skała. W pary, tandemy, duety kończą ten rok z takim dobrym, jak to się mówi, rachunkiem, pełny stół, pełna lodówa, jakaś taka spokojna atmosfera, która mówi, że możemy na siebie liczyć i dobrze, żeśmy ten rok odhaczyli, zadowolenie pełne, można odpocząć. W tym tygodniu można odpocząć. Super, super energia. Jeśli chodzi o świątynię ciała, czyli o zdrowie, a tu uważamy, kochani, bo coś jakby się chciało podkraść. Innymi słowy, nie jemy nieświeżych potraw, sprawdzamy tam, no ja nie mówię, że jak idziemy do super przyjaciółki na imprezę, że pytamy ją, czy nie włożyła muchomorków do octu, do zalewy octowej. Niemniej jednak, rozumiecie, nie wychodzimy z mokrą głową na balkon, patrzymy, gdzie co kupujemy i tak dalej, bo coś się chce podkraść, ale to jest tylko marne ostrzeżenie, które ja Wam mówię, natomiast człowiek ostrzeżony jest zawsze jakby już gotowy do tego, żeby to się nie stało, więc no, rozumiecie, żeby nic się tu nie podkradło do Was, <laughs> okej, w sensie zdrowia.
Teraz tak, jeśli chodzi o podpowiedzi dla tych, którzy uważają, że ich ekipa jest tam, gdzie aniołowie, no to patrzymy, jakie oni tutaj Wam dają. Żyj własnym życiem, czyli po prostu nie mieszaj się w sprawy innych, odpuść to. Ty żyj własnym życiem, niech oni żyją swoim, okej. I teraz tak, jeśli chodzi o podpowiedzi dla tych z Was, którzy uważają, że diabełki to jest ich ekipa, to patrzymy, jaka tu wyjdzie podpowiedź. O, nie bój się eksplorować tego, co dla Ciebie nieznane, czyli nie bój się otworzyć na to, co nowe. I to jest fajne. Jupiter, możecie oglądać ten film. Dobra. Dobro, szczęście przyciągamy, zło i pecha wykopujemy szerokim łukiem z Waszego życia, zastukane, zaklepane. Szczęśliwego wskoku do nowego roku, kochani. Pa, pa! I wreszcie dla tych najbardziej wytrwałych biały klucz, tarot Nicoletta Ceccoli. W tym wskoku do nowego roku otwieramy szczęście, sezamie ze szczęściem do tego tygodnia. Otwórz się. Dobra. Aura tygodnia, dziewiątka mieczy. O coś tak jakby się możecie, wiecie co? Smuteczki niech pójdą precz, bo tak naprawdę jakby ten stary rok chce Wam powiedzieć, żebyście porzucili wszelkie smutki, wszelkie bóle i żebyście weszli szczęśliwie. Innymi słowy, jeśli się jakby o coś zamartwiacie, odpuśćcie to, mówi ten tydzień. Albowiem wasze zamartwiania o coś tam są wielkim, puchatym królikiem, który nikomu nie zagraża. Mówię już obrazkowo przez te karty, a wasze lęki są zupełnie bezpodstawne. Tydzień, który Wam to będzie udowadniał, że strach się bać, ale strach się bać w sensie takim, że tak naprawdę nowy rok będzie o dużo bardziej szczęśliwy i wiele z tych rzeczy, o które się obawiacie, w ogóle nie będzie miało racji bytu. No, teraz tak, jeśli chodzi o portfel, czyli pieniądz, jego jakby świątynia, portfel, pieniądze, dziewiątka denarów, kurczę, co ja mam Wam powiedzieć? Tu się obawiacie, a tu wszystko jak gdyby, jeśli chodzi o pieniądze, chce się poukładać dobrze. Jakiś taki wasz związek z pieniędzmi, albowiem łabędź i jakby, łabędź to jest ten, który wybiera parę na całe życie i te wasze pieniądze, jakby jak ten łabędź tutaj siedzą i mówią, że my Cię nie chcemy w ogóle opuścić, przestań się zamartwiać, rozsiądź się wygodnie w fotelu, rób co twoje w przyszłym roku, a my będziemy zawsze przy Tobie. Coś takiego, taki tu idzie przekaz.
Wow! Jeśli chodzi o sprawy pracy, praca, biznes albo szkoła, uczelnia, siódemeczka monet, no wiadomo, tu się nie rozdwoję, tu nóg mam tyle, jakby pajęczyca piękna, która mówi, że końcówka roku jest dla Was mocno przeciążona i pewnie tyle spraw było, że jak to się mówi, że trudno je było pozałatwiać, ale mimo wszystko ta energia mówi tak jakby wyluzuj, zrobiłeś już tyle, ile trzeba, teraz czekaj na to, jakie są owoce Twojej pracy i przestań się zamartwiać, tak bym powiedziała po tym rozkładzie, rozumiecie, kochani? I teraz tak, jeśli chodzi o uczucia dla tych, którzy są solistami, jedynakami, karta Głupiec mówi o tym, że może w tym tygodniu przyjść mocna jakby taki chęć do rozrywki, do zabawy, do robienia psot dobrze pojętych, ale pozwólcie sobie na to. Karta mówi, pozwól sobie na więcej lekkości, nawet jeśli jesteś, nie wiem, prezesem wielkiego banku albo kowalem w artystycznej kuźni na co dzień, albo to pozwól sobie w tym tygodniu na więcej takiego luzu, lekkości i dobrze pojętych psot, bo to spowoduje, że Twoje życie uczuciowe może bardziej rozkwitnąć. Innymi słowy, nie bój się lekkości, zabawy życia. Dobrze pojętej, podkreślam jeszcze raz. Okej. Jeśli chodzi o uczucia dla tych, którzy są w parach, w tandemach, duetach, a tutaj karta arcykapłan nam się tutaj rozsiadł w tej <laughs> uroczej małpce, ale otóż mówi, że Wy będziecie tradycyjnie spędzać raczej ten tydzień, tą końcówkę roku ze znajomymi, z rodziną, z tym, co się należy, jak to się mówi. Wszystko już macie poukładane, Sylwester zaplanowany, jakieś tam czynności na przyszły tydzień również. U Was wszystko jest zaplanowane według grafika i tak, jak powinno być i to jest ok. I to dobrze wróży przyszłemu rokowi, bo to mówi, że jakby Wy planujecie już jakby na przyszłość to, co trzeba. Plany, opieka sił wyższych i taki moment, kiedy pojednanie jakieś wstępuje w te wasze pary, tandemy, duety. Jeśli macie dzieci na przykład, które niekoniecznie są z tego samego małżeństwa, to tutaj też jakieś takie pojednanie może nastąpić. Coś takiego mi tutaj idzie z pola energoinformacyjnego. Także bardzo dla Was taki czas, który błogosławi, uspokaja, wycisza, jest wszystko ok.
Wow, jeśli chodzi o świątynię ciała, czyli o zdrowie, to tutaj mamy kartę siły, która mówi, popatrzcie na samą energię tej karty, no nie ma takiego wirusa albo nie wiem czego jeszcze, który mógłby Was pokonać. <laughs> Energia tej karty mówi sama za siebie. Okej, kochani, jakie piękne. Dobra, teraz patrzmy tak. Energia kart anielskich, czyli dla podpowiedzi dla tych z Was, którzy uważają, że anioły to jest ta drużyna, która Wam podpowiada, no to już się tutaj odwróciła i mówi do Was: myśl pozytywnie. Czy ja muszę o tym przypominać, jeśli wybieracie tą drużynę? Myśl pozytywnie. Okej. A jeśli chodzi o tych z Was, którzy uważają, że diabełki to jest ta podpowiedź, która jest dla Was, że diabełki ją przekazują, to słuchajcie, dopasowywanie się do wszystkiego, co myślą inni, albo nie próbuj się wpasowywać w jakieś ramy, bądź sobą po prostu. Innymi słowy, tu jest jakiś klucz do Waszego szczęścia. Nie próbuj dogodzić wszystkim, nie próbuj się dopasować w ramy tego, co oni o Tobie myślą, bądź sobą. Dobra, teraz tak. Dobro szczęście przyciągamy magiczną podkową, zło i pecha wykopujemy z Waszego życia, zastukane, zaklepane. Magicznego i dobrego wskoku do nowego roku, kochani. Tada!